Siemano widzowie! Dzisiaj kolejny odcinek z serii, gdzie oglądam WanseeStraszneHistorie. Więc wbijajcie do WanseeStraszneHistorie, zostawcie u nich suba, lajka. U mnie też zostawcie suba, najlepiej z dzwonkiem, ponieważ już mam ponad 100 subskrypcji i też na kanale gamingowym mnie zaskoczyliście. O dobra, zaczynamy. Starsza para.
Moimi sąsiadami było starsze małżeństwo, które miało dużo psów. Ludzie bardzo ich lubili, byli mili i pomagali bezdomnym zwierzętom. Pewnego dnia niczego nieświadome dziecko weszło na ich podwórko i zostało dotkliwie pogryzione przez psa.
Dobra.
Starsza para nie miała pieniędzy, aby zapłacić rekompensatę za to, co się wydarzyło, więc rodzice dziecka postanowili ich pozwać.
No.
Oboje trafili do aresztu. Mimo wszystko dużo ludzi starało się im pomóc, robiąc zrzutkę na kaucję, dzięki czemu małżeństwo wyszło na wolność. Parę tygodni później dziecko zaginęło. Całe sąsiedztwo wraz z policją wnikliwie przeszukiwali całą okolicę, jednak nie udało im się znaleźć żadnego śladu.
Ciekawe, kto to mógł być. Kto był odpowiedzialny za to?
Przez parę tygodni codziennie przeszukiwali coraz większy teren, ale nie znaleźli choćby najmniejszego tropu. Rodzice byli bezradni i zaczęli podejrzewać starszą parę. Każdy pomyślał, że to nonsens i starsi państwo nie byliby do tego zdolni. Policja przeszukała ich dom, jednak nic nie znaleźli.
Nigdy nic nie wiadomo.
Nawet policjanci stali po stronie starszej pary, broniąc ich niewinności. Mijały lata i każdy już zdążył zapomnieć o zaginięciu dziecka, a sprawa pozostała nierozwiązana.
I każdy zapomniał o tym.
Zarówno władze, jak i mieszkańcy poddali się w poszukiwaniach, ale nawet mimo to rodzice pozostali niezłomni i nadal szukali sprawiedliwości. Po jakimś czasie małżeństwo zmarło. Ich psy zostały zabrane do schroniska, a ich dom został ponownie przeszukany. W piwnicy znaleziono dowody na to, że jednak pozornie niewinna starsza para stała za tym porwaniem. Powodem, przez który policja początkowo nie mogła znaleźć żadnych śladów, był fakt, że wszystkie zostały zjedzone przez ich psy.
No okej. Dobra, kolejna straszna historia. Nawiedzona rezydencja.
Mam na imię Kenneth i opowiem wam historię o tym, jak wraz z moimi przyjaciółmi postanowiliśmy pójść do opuszczonej rezydencji. Do dziś wszyscy żałujemy tej decyzji. Mam teraz 21 lat, a to wydarzyło się, gdy miałem 14. Od zawsze mieliśmy bzika na punkcie horrorów i strasznych historii, więc pewnego dnia postanowiliśmy odwiedzić opuszczoną rezydencję, która była zlokalizowana dość niedaleko od naszej szkoły.
Opuściliśmy ostatnią lekcję i ruszyliśmy na naszą małą przygodę.
No i oglądaliście WanSi straszne historie.
Zapomniałem przedstawić wam moich przyjaciół. Mają na imię Jeff i Jack. Gdy dotarliśmy na miejsce, spróbowaliśmy po cichu dostać się do środka, jednak drzwi były bardzo stare i dość głośno skrzypiały.
Jeff i Jack.
Po wejściu pierwszą rzeczą, która rzuciła nam się w oczy, był malunek przedstawiający ojca i syna grających w piłkę. Jeff opowiedział nam legendę, która krążyła wokół tego miejsca. W rezydencji mieszkał 10-letni chłopiec, który miał spore problemy z nauką. Za każdym razem, gdy dostawał słabą ocenę, ojciec zabierał go do piwnicy i go karał. Pewnego dnia chłopiec miał tego dość i postanowił zemścić się na ojcu. Po kilku dniach sąsiedzi zorientowali się, że dawno nie widzieli mężczyzny, więc postanowili to sprawdzić. Szukając go po domu, w końcu natrafili na jego ciało w piwnicy i z krzykiem wybiegli z rezydencji. Zauważyli, że drzwi same się za nimi zamknęły. Chodzą plotki, że w nocy z rezydencji dochodzą dźwięki przypominające płacz lub śmiech dziecka, a niektórzy słyszeli nawet głos mówiący: muszę się zemścić. Po usłyszeniu historii baliśmy się jeszcze bardziej, ale żądza przygody i eksploracji była silniejsza.
O kurde.
Piwnicę postanowiliśmy odwiedzić na końcu, więc przedtem weszliśmy do wszystkich pomieszczeń na parterze. W pierwszym i drugim pokoju nic nie znaleźliśmy, jednak w trzecim, czyli ostatnim, znaleźliśmy książki, na których były ślady krwi.
W piwnicy.
Przestraszeni natychmiast wybiegliśmy z pokoju. Postanowiliśmy wejść na górę, jednak wchodząc po schodach usłyszeliśmy jakiś dźwięk. Zgodnie stwierdziliśmy, że to pewnie przeciąg i ruszyliśmy dalej. Gdy dotarliśmy na piętro, wszystkie drzwi i okna zaczęły się otwierać i zamykać jak opętane. Byliśmy przerażeni i nie wiedzieliśmy, co robić, kiedy nagle usłyszeliśmy złowrogi śmiech, a następnie głos jak z opowieści. Muszę się zemścić. Zbiegliśmy na dół w kierunku drzwi, które były zamknięte. Pchałem z całych sił, próbując je otworzyć, ale to nic nie dawało. Na szczęście obok było stłuczone okno, przez które udało nam się wyskoczyć na zewnątrz.
No dobra.
Odbiegliśmy kawałek i zatrzymaliśmy się, aby złapać oddech.
I zobaczyliście coś z tego domu.
Wtedy Jeff wskazał palcem na jedno z okien, w którym stał wpatrzony w nas chłopiec. Zaczęliśmy uciekać tak szybko, jak tylko potrafiliśmy. Nikomu nigdy nie powiedzieliśmy o tym incydencie.
No dobra. Okej, kolejna, ostatnia już straszna historia. Clown 4.
Mam na imię Alex, a to wydarzyło się, gdy miałem 14 lat.
Alex. Dobra.
Był rok 2016 i temat klaunów był dość popularny.
No tak.
Moi rodzice pojechali w odwiedziny do moich dziadków.
Wtedy było to bardzo popularne.
Zawsze nudziłem się jeżdżąc z nimi, więc tym razem postanowiłem zostać w domu. Mając więc wolny weekend, postanowiłem zaprosić do siebie przyjaciół, Johna, Bruce'a, Sarę i Emmę. Przez jakiś czas graliśmy na konsoli, ale w końcu się znudziliśmy. Bruce zaproponował, żebyśmy poszli porobić coś w lesie. Las był zaraz za moim domem, więc nie mając lepszego pomysłu, zgodziłem się. Co prawda nie było tam zbytnio co robić, ale miło było pospacerować na świeżym powietrzu i żartować z przyjaciółmi. Byliśmy tam przez około pół godziny, kiedy nagle usłyszeliśmy czyjś płacz. Zaczęliśmy spoglądać na siebie ze zdezorientowanymi minami. Co to do cholery jest? Zapytał John. Nie wiem, chodźmy to sprawdzić, odpowiedziała Emma. Ruszyliśmy w kierunku, z którego dochodził płacz, kiedy nagle zauważyliśmy postać siedzącą na drzewie.
Był to klaun.
Gdy dokładniej się przyjrzeliśmy, dostrzegliśmy, że był to mężczyzna przebrany za klauna.
Z Koszalina.
John krzyknął do niego: Hej, mięczaku, czemu płaczesz? Poczułem się niepewnie i powiedziałem mu: stary, zamknij się.
Mięcz.
Mężczyzna wpatrywał się w nas ze łzami w oczach. Cały jego makijaż był rozmazany. Miał na sobie czarną perukę oraz biały strój w czarne kropki. Po chwili smutek na jego twarzy zamienił się w lekki uśmiech. Dopiero po chwili zauważyliśmy, że w dłoni ma coś przypominającego maczetę, całą pokrytą krwią. Nagle klaun zaśmiał się i powiedział: jeszcze dzieciaki tego nie rozumiecie, ale zaraz przekonacie się o tym na własnej skórze. Krzyknąłem do wszystkich, żeby uciekali i każdy zaczął biec w innym kierunku, aż udało nam się spotkać pod moim domem. Nie było jednak z nami Sary. Przerażeni zadzwoniliśmy na policję, a gdy ci przyjechali na miejsce, o wszystkim im opowiedzieliśmy.
Często ludzie w tym roku robili takie pranki. W tamtym roku, w 2016.
Okazało się, że mężczyzna był pod wpływem nielegalnych substancji i zabił swoją żonę, a następnie okrył jej ciało białym prześcieradłem.
Narkotyk.
Podczas ucieczki Sara wbiegła do jeziora i nie wiedzieć czemu klaun po prostu odszedł, rezygnując z dalszego pościgu, co uratowało jej życie. Zadzwoniłem do rodziców i opowiedziałem im o wszystkim. Powiedzieli, że już nigdy nie zostawią mnie samego w domu. Dziś mam 21 lat i nigdy nie zapomnę o tym, co nas spotkało.
Jumpscare. Dobra. Więc tak. Polecam zostawić suba i lajka, wbijać na kanał WanseeStraszneHistorie. No i ogólnie to miłego dnia. Elo.